Bisnode International Payment Monitor. Decyzje biznesowe mogą być łatwiejsze. Pozwól, że opowiem Ci o portalu, dzięki któremu Twoje decyzje biznesowe staną się łatwiejsze. Bisnode International Payment Monitor to unikalne narzędzie, dzięki któremu w prosty sposób sprawdzisz terminowość regulowania zobowiązań przez Twoich kontrahentów. Innymi słowy, zobaczysz, jak Twoi obecni i potencjalni klienci płacą innym dostawcom. Co zyskasz, korzystając z portalu? Uaktualniany na bieżąco obraz czasu regulowania faktur przez Twoich klientów. Szybko zareagujesz, jeżeli firma przestanie płacić na czas innym dostawcom. Podejmiesz współpracę tylko z tymi firmami, od których płatności otrzymasz w terminie. Porównasz, jak kontrahenci płacą Tobie oraz firmom w branży. Zidentyfikujesz miejsca, w których możesz poprawić spływ należności. Zabezpieczysz swoją firmę przed utratą płynności finansowej. Jak to działa? Uczestnicy Bisnode International Payment Monitor przesyłają do Bisnode swoje raporty wiekowania należności. Otrzymane dane przetwarzane są przez system, a powstałe analizy dostarczają pakiet cennych informacji. Informacji, dzięki którym podejmowanie decyzji biznesowych stanie się łatwiejsze. W Bisnode International Payment Monitor znajdziesz aktualne i historyczne płatności Twoich kontrahentów, zestaw szczegółowych analiz obrazujących strukturę płatności, alerty o zmianach ryzyka współpracy. Bisnode International Payment Monitor. Szybkie i intuicyjne wyszukiwanie kluczowych informacji, unikalne dane i analizy oraz ocena firm dostępna na kliknięcie, ponieważ decyzje biznesowe mogą być łatwiejsze.